Dzień dobry, witajcie. Dzisiejszy odcinek poświęcimy poziomicom.
W dzisiejszym odcinku ABC z mapą spróbujemy sobie omówić warstwicę. Spróbujemy zastanowić się, jak można pokazać na płaskiej kartce papieru nierówności powierzchni Ziemi, wysokości wzniesień, głębokości obniżeń. Początkowo ludzie próbowali przedstawić wzniesienia na mapach jako większe lub mniejsze kopczyki, a więc jakby góry lub wzgórza widziane były z boku. Z czasem zrezygnowano z kopczyków, a wypukłe formy zaczęto przedstawiać za pomocą kresek. Góra lub wzgórze to był zbiór promieniście rozchodzących się krótkich kresek. Tym sposobem formy terenu przedstawiono z lotu ptaka. W taki sposób była przedstawiona rzeźba terenu m.in. na austriackich mapach. Mapa jest bowiem obrazem fragmentu powierzchni Ziemi w rzucie pionowym, a nie bocznym, jak to było przedstawione. Metodą kreskową możliwe było zaznaczenie stoków stromych i łagodnych. Stok stromy tam rysowany kreską grubszą i bliżej siebie. Natomiast tam, gdzie stoki były łagodne, mało nachylone, kreseczki były cienkie, daleko oddalone od siebie. Najlepiej jednak rzeźbę terenu można przedstawić na mapie za pomocą poziomic. Poziomica jest to linia łącząca punkty o tej samej wysokości. Jest linią zamkniętą. I na takiej poziomicy mamy zawsze opisaną wysokość. Jest to wysokość bezwzględna i w Polsce mierzy się ją od poziomu Morza Bałtyckiego na wodowskazie w Kronsztadzie. W niektórych krajach wysokość tego samego punktu może się nieznacznie różnić ze względu na przyjęte różne krajowe systemy odniesienia, w których poziom morza obliczany jest na podstawie wskazań różnych mareografów. Rosyjskie, później zaś i polskie mapy używają wskazań mareografów w Kronsztadzie. Holenderskie mareografów w Amsterdamie, a na przykład francuskie mareografów w Marsylii. No dobrze, ale jak wyglądają poziomice? Kto pierwszy raz je zobaczy, nie widzi nic ciekawego, jedynie kręte linie. Te niepozorne linie, które nigdy się nie krzyżują, nadają mapie charakteru. Dzięki nim mapa staje się bardzo, bardzo bogata. Każde wygięcie układu poziomic coś oznacza. Raz będzie to wąwóz o łagodnych zboczach, innym razem strome górki, a jeszcze indziej pojedynczy pagórek lub munro. Istotne są także odległości pomiędzy sąsiadującymi ze sobą poziomicami. Ich interpretacja pozwala między innymi na określenie stopnia pochyłości przedstawionego na mapie terenu.
Kolejne poziomice mogą przedstawiać różne wysokości. Na mapach poziomicowych rysuje się je co 2,5 metra, co 5 metrów czy co 10 metrów, w zależności od skali i szczegółowości mapy. Liczba opisana przy poziomicach zawsze określa wysokość nad lub pod poziomem morza, co zapisujemy w skrócie NPM, nad poziomem morza. Na mapach używanych w orientacji sportowej raczej takich wysokości się nie zaznacza, może raczej w formie ciekawostki. Nas bardziej interesuje, czy pobiegniemy w dół, czy w górę, czy punkt będzie znajdować się na wzgórzu, czy w zagłębieniu. Takie rzeczy możemy wyczytywać z poziomic. Na każdej mapie do orientacji sportowej mamy informację o cięciu warstwicowym. Cięcie warstwicowe jest to odległość pomiędzy dwoma kolejnymi warstwicami. Z reguły jest zaznaczone literką E, ale na przykład może też być napisane cięcie warstwicowe co 5 metrów. Taka informacja mówi nam, że pomiędzy jedną warstwicą na mapie a drugą jest 5 metrów różnicy w wysokości. Na mapie do orientacji sportowej co piąta warstwica jest pogrubiona. Czasami, aby uszczegółowić czytelność mapy, tam gdzie jest wskazane, wprowadza się warstwice pomocnicze. Są one zaznaczone linią przerywaną.
To na dzisiaj tyle. Pa!